Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Maget. Witam Was w kolejnym materiale informacyjnym, moi drodzy. E, pojawił się na streamie World of Warships e, news, który dotyczy wprowadzenia kolejnej linii okrętów i będzie to, moi drodzy, drzewko niszczycieli paneuropejskich. Ja wiem, że tytuł brzmi bardzo obiecująco i zapewne wielu z Was już jest rozbudzonych wizją polskich okrętów płynących po wirtualnych wodach World of Warships, ale no niestety muszę Wasz zapał troszeczkę tutaj ostudzić, także yy, czym okręty będą się charakteryzowały? To może zaczniemy sobie od tego. Bardzo szybkie torpedy o niskich maksymalnych uszkodzeniach i dużym zasięgu. Artyleria będzie podobna do tej na amerykańskich niszczycielach, efekty na małym dystansie, efektywna na małym dystansie, ale słabsza niż na niszczycielach, które są stricte niszczycielami artyleryjskimi. Niska prędkość niszczycieli na poziomach od ósmego do dziesiątego będzie wynosiła trzydzieści pięć węzłów. Można będzie wykorzystać czasowo doładowanie silnika oczywiście, które nam przyspieszy okręt o osiem procent, no i warto mieć sygnał Sierra Mike, który nam na stałe dodaje pięć procent, także tutaj troszeczkę podbijemy. Od siódmego tieru niszczyciele będą miały duży zasięg obrony przeciwlotniczej zadającej spore uszkodzenia. Grupa naprawcza na tierach pięć osiem będzie tak samo działać jak na niszczycielach brytyjskich, a na tierach dziewięć dziesięć będzie działała o cztery sekundy dłużej. Od poziomu ósmego okręty będą wyposażone w radar dozorowania. Aktywny będzie piętnaście sekund, a zasięg będzie wynosił siedem i pół kilometra. No niestety nie będzie generatora dymu, także w walce o strefy kluczowe będą się liczyły raczej torpedy i radar. Przy czym przy tych spotach, jakie będą tutaj, to raczej będzie ciężko. No i szybciutko tutaj omówmy sobie jeszcze te okręty. Linia zaczyna się standardowo od krążownika i tutaj jest jedyny, moi drodzy, polski okręt, czyli O R P Gryf na tierze pierwszym i następujące parametry on tutaj posiada: siedem tysięcy pięćset pięćdziesiąt punktów. Główna artyleria to są cztery pojedyncze wieże kalibru sto dwadzieścia milimetrów, tu już widziałem burzę na ten temat. Zasięg ognia dziesięć i siedem kilometra. Maksymalne uszkodzenia pociskami odłamkowo-burzącymi to jest osiemset pięćdziesiąt punktów, szansa na pożar będzie wynosiła osiem procent, prędkość wylotowa dziewięćset metrów na sekundę, czas przeładowania cztery i pół sekundy, ale w zasadzie to jest nieistotne, bo to jest okręt, na którym zagram jedną bitwę. Wszystkie te rzeczy będziecie mogli sobie przeczytać tutaj na blogu Domina, z którym od niedawna współpracuję. Tutaj będą się pojawiały moje artykuły pisane na temat nowości, także tutaj nie będą suche fakty, będziecie również mieli komentarze i jasno będzie powiedziane, czy coś jest zrobione dobrze, czy jest zrobione źle, co ja na ten temat uważam, albo różne takie dywagacje będą. Przejdźmy już może do samych niszczycieli.
Na tierze drugim mamy Tatrę. Niszczyciel będzie miał osiem tysięcy sto punktów, główna artyleria dwa pojedyncze działa sto milimetrów, przeładowanie pięciosekundowe, dwie potrójne wyrzutnie, kaliber czterysta pięćdziesiąt milimetrów, maksymalne uszkodzenia pięćdziesiąt jeden, pięć tysięcy sto, ale już na drugim tierze zasięg osiem kilometrów, torpedy pięćdziesiąt pięć węzłów, także tu jest wolno, ale systematycznie będzie nam to rosło. No i wykrywalność z powierzchni sześć i dwa. Na tierze trzecim mamy Romulusa. Okręt będzie miał już trzy pojedyncze działa kalibru sto dwadzieścia. Torpedy będziemy mieli tutaj w konfiguracji jedna wyrzutnia podwójna, jedna poczwórna. Parametry torped podobne. Wykrywalność okrętu z powierzchni niemal siedem kilometrów, z powietrza dwa i trzy. Kolejny na tierze czwartym mamy okręt Classhorn, czy jak to tam się czyta, osiem tysięcy. Artyleria już troszeczkę inna, mamy dwie pojedyncze wieże i dwie, jedną podwójną. Mam nadzieję, że dobrze czytam. Jedna podwójna i dwie pojedyncze, tak. Zasięg ognia dziewięć i pół, czas przeładowania sześć i pół, pociski przeciwpancerne zadają dwa tysiące, prędkość wylotowa pocisków taka sama, osiemset metrów. Uzbrojenie torpedowe to jest sześć torped, tu już większy damage, siedem tysięcy pięćset trzydzieści trzy punkty, torpedy już szybsze, sześćdziesiąt pięć węzłów. No ale niestety już tutaj troszeczkę nam rośnie wykrycie tych torped. Tu mieliśmy jeden dwa, tu już mamy jeden cztery. Materiały eksploatacyjne standard, wykrywalność z powierzchni siedem jeden i tak to wygląda. Nie będę Wam czytał wszystkich tych parametrów, bo to można znaleźć w internecie. Podlinkuję Wam ten artykuł, który się tutaj niebawem pojawi. I tier piąty. Uzbrojenie artyleryjskie, jedna pojedyncza wieża, dwie podwójne. Tutaj przeładowanie również sześć i pół sekundy, ale szybsze pociski, tutaj mamy dziewięćset metrów na sekundę. Szansa na pożar osiem procent. Torpedy identyczne jak wyżej, prędkość maksymalna trzydzieści dziewięć węzłów, prędkość, znaczy nie, przepraszam, promień skrętu pięćset czterdzieści, przestawienie steru dwie i pół sekundy. I tu już nam od tieru piątego wchodzi grupa naprawcza. Przywraca ona dziesięć, znaczy przywraca jeden procent H P na sekundę i działa dziesięć sekund. Przeładowuje się dwie minuty. Jeżeli mamy materiał eksploatacyjny premium, to osiemdziesiąt sekund i w, w wersji standardowej jeden ładunek, w wersji premium dwa. Poziom szósty, dwanaście tysięcy sto punktów H P. Główna artyleria to są trzy podwójne wieże, zasięg dziewięć i dziewięć, przeładowanie nam już tutaj, a nie, też jest bez zmiany, sześć i pół, szansa na pożar osiem, torpedy bez zmian również. Prędkość trzydzieści osiem, wykrywalność z powierzchni siedem siedem, także sporo, tu mamy to samo.
Tier siódmy. I tutaj mamy już ustawienie artylerii, które będzie z nami do końca, czyli dwa razy dwa, sto dwadzieścia milimetrów, zasięg ognia ponad dziesięć kilometrów. Przeładowanie tu już spada do trzech i pół sekundy, także mamy tutaj inną konfigurację dział, inny reload, także tak to wygląda. Torpedy mamy też już troszeczkę, tutaj to samo było? Tu mamy dziesięć kilometrów, tu już mamy dwanaście i siedemdziesiąt sześć węzłów. Tutaj było sześćdziesiąt pięć, także siedemdziesiąt sześć węzłów to już szybkie te rybki, ale no damage nie powala, siedem i pół tysiąca. I wykrywalność torped jeden przecinek sześć kilometra. trzydzieści pięć węzłów, wykrywalność siedem siedem, reszta jak wyżej. Tier ósmy, Oland, tutaj mamy również dwa razy dwa, przeładowanie trzy i pół sekundy, szansa na pożar siedem procent, uzbrojenie torpedowe to jest sześć rur, dziesięć tysięcy siedemset, przekraczamy tutaj ten damage, mamy tutaj dwanaście kilometrów zasięgu, prędkość taka sama, wykrywalność jeden sześć, przeładowanie będzie nam tu razem z tierami powolutku rosło, tu już mamy siedemdziesiąt sekund. No i tutaj od ósemeczki mamy radar dozorowania. Będzie tam, tak jak, tak jak czytałem, działał piętnaście sekund, wykrywał będzie na siedem i pół kilometra, przeładowywał się będzie trzy minuty w wersji standardowej i będziemy mieli dwie sztuki, a w wersji premium będzie się przeładowywał sto dwadzieścia sekund i będą trzy sztuki. Ostergotland, o ile dobrze czytam, tier dziewiąty, dwa razy dwa to samo, dziesięć i dwa zasięgu, siedem procent na pożar, osiemset pięćdziesiąt metrów na sekundę, prędkość wylotowa i trzy sekundki tutaj mamy, jeżeli chodzi o reload. Uzbrojenie torpedowe nieco inne, jedna potrójna wyrzutnia, jedna pięciorurowa, zasięg piętnaście kilometrów, torpedy osiemdziesiąt sześć węzłów, na to warto zwrócić uwagę. Tutaj było siedemdziesiąt sześć, także dziewięć więcej. Czas przeładowania dziewięćdziesiąt, czyli już nam wzrasta i wzrasta również zasięg wykrycia tych torped. Tutaj mamy jeden przecinek osiem kilometra, ale one są bardzo szybkie, więc to trochę rekompensuje. No tu już mamy trzydzieści pięć węzłów, tu się niewiele będzie zmieniało. Zasięg wykrywalności z powietrza bazowy osiem kilometrów, także dosyć sporo. Yy, przepraszam, z powierzchni, z powierzchni osiem kilometrów. Materiały eksploatacyjne tak jak wyżej. Yy, no i tier dziesiąty, czyli szczyt drzewka, yy, Halland dwa razy dwa sto dwadzieścia, dziesięć cztery zasięg, yy, osiem procent na pożar, czyli więcej, przeładowanie dwa i pół sekundy, czyli bardzo szybko będzie tłukł. Yy, dwie pięciorurowe wyrzutnie, damage ten sam, zasięg ten sam, prędkość to samo, przeładowanie wzrasta do stu dziesięciu, wykrywalność zostaje. Wykrywalność samego okrętu duża, osiem dziewięć kilometra, z powietrza cztery kilometry, no i po strzale w dymie tu wszystko macie napisane trzy i trzy. Materiały eksploatacyjne jak wyżej, już się nic nie zmieni. No i tu mamy niszczyciel premium, który będzie dostępny, nie wiadomo jeszcze za co.
I tu mamy taką adnotację, że w przeciwieństwie do Haalanda, Smaland nie ma radaru dozorowania, ale ma mniejszy zasięg o jeden kilometr, przy czym będzie to raczej niszczyciel torpedowy. Mamy tutaj również to samo uzbrojenie, tu się tutaj coś poprzestawiało, muszę to poprawić. Uzbrojenie torpedowe mniejsze niż na dziesiątce drzewkowej. Tutaj mamy jedna potrójna, jedna pięciorurowa. Torpedy są te same, wykrywalność to samo, parametry zwrotności to samo i tutaj mamy to samo, jeżeli chodzi o materiały eksploatacyjne, przy czym nie mamy radaru. Mamy naprawkę, doładowanie i grupę naprawczą. Źródłem jest oczywiście blog deweloperski World of Warships, także tyle będzie na temat nadchodzącego drzewka niszczycieli paneuropejskich, z czego polskich okrętów doświadczymy tylko sztuk jeden na poziomie niestety tylko i wyłącznie pierwszym. Także z mojej strony na dziś to wszystko. Do usłyszenia, cześć i na razie.